Tak, ja gotuję, nie jestem w tym mistrzem świata, ale bardzo lubię gotować. Ja w ogóle bardzo lubię taką przestrzeń w kuchni. Nie lubię bałaganu. U mnie w kuchni zawsze jest porządek. Troszeczkę jak... E, zawsze marzyłem, jak oglądałem Dzień Dobry T V N, jeszcze nie prowadząc, to mi imponowali ci kucharze, którzy na przykład sól mają w e, oddzielnej miseczce, e, tam cukier mają w oddzielnej miseczce, to tam tak ładnie mieszają. Zawsze chciałem coś takiego zrobić w swojej kuchni, nigdy mi się to nie udało, ale kuchuję, e, gotuję i ja bardzo lubię gotować. Jeżeli tylko miałbym czas, to bardzo lubię gotować, aczkolwiek rzeczy, które ja zrobię, nigdy mi nie smakują. Nie wiem, czy znasz takie, taką zależność, że najlepiej smakują rzeczy, które ktoś dla siebie ugotuje. Jak ja gotuję sam dla siebie, to mi to nigdy nie smakuje, ale na szczęście są ludzie, którym to smakuje. Robię bardzo dobrą pizzę i robię bardzo dobre, uwaga, mięsa. Ja wiem, że to jest dzisiaj średnio modne, ale ja robię naprawdę całkiem, całkiem przyzwoite mięsa ogólnie. E, bardzo lubię, bardzo robię bardzo dobry makaron z polędwiczkami. O, troszkę tego jest, ale pizzę robię taką.